Hola, buenas noches, Estadio Santiago Bernabeu. Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Rozpoczęli właśnie pierwszą połowę. Antonio Valencia. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Toni Kroos. No i Cristiano Ronaldo. Czy to wykorzysta? Strzela! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Robin van Persie teraz. Jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Manchester United, fantastyczna atmosfera, świetnie bieg. Robi się niebezpiecznie. Mata! Och, nie trafia! Ładna akcja. Mata! Nieudana próba. Czy to wykorzysta? Strzela! Gareth Bale! Jest gol! Ależ to było niesamowite uderzenie głową.
Huknął z powietrza, to musiało zakończyć się golem. Popatrzmy, jak to fantastycznie rozegrali.
Blind. Spójrzmy! Dośrodkowanie, tam jest Falcao. Obok bramki.
Dobrze.
Dobrze, wygrał to starcie. Antonio Valencia. Po raz ostatni zagwizdał sędzia w tym spotkaniu. Koniec. Koniec spotkania i wygrana drużyny, która rzadziej była przy piłce.
Co z tego, że była